Cześć, ja jestem Komendir i zapraszam Was do drugiej części przejścia gry Hobo 4 i zarazem kolejnego odcinka serii Najlepsze gry na wyspie gier. Teraz przechodzimy trzeci poziom. I patrzcie się, jak już atakuje mnie i samolot, jeszcze nie ma shotguna i granatnik. No i właśnie, no i co? Jest gościu z bazuką, no to trzeba jego rozwalić, ponieważ on jest głównym, jego broń jest bardzo ważna. Inaczej za dużo odejmie życia. Nie chodzi tylko o jego broń, bo tam ominąć może każdy. Uciekaj. No i dobra, zacznę od granatnika. Giń. Giń, samolocie. Kurde! Jeszcze się mi nie uda. No nie udało się. Jest. Zginął samolot, tylko ten jeden gościu został. Na szczęście nie chciałem się znowu rozprawiać. Okej. I mamy nowy ostatni combo. Hobo zaczyna bekać wielkim odrzutem i pierdzić wielkim odrzutem naraz. To jest chyba SAD. Efektownie to wygląda, ale ja czystego komba nie użyłem, bo wolę użyć jakiejś broni porządnej. Gin granat. Zginął granatnik, zginął jakiś żołnierz. Okej. Idziemy dalej. Patrzcie, za jakiś napalon do roboty. Mówiłem ci, że i tak nie dostaniesz podwyżki. Czy ktoś słucha Hobo w tym świecie? Chyba nikt. A Hobo i tak was zloluje i was rozwali. I was loli. No, idziemy dalej. To jest hardkorowa broń, normalnie granatniki. Ja nie lubię zbytnio jej, no ale to po prostu rzucisz i to rozwala go sko.
Kurde. Giń. To biorę. To jest super. No i też rozwala to. Jeszcze jeden, myślę, że to już koniec. Tak jak granatnika. No kurde, no czemu to nie chciał strzelnąć? Ty, chodź tu. Dobra, trzeba już sobie szanować swoje życie, no bo... Ale... Teraz użyłem podwójnego komba. Giń. Uff. I przeszliśmy trzeci poziom. Hasło City Jungle. I czeka nas walka finałowa. Za niedługo. Jeszcze, no właśnie, podwójny bazukarz. To cię uczył w czelności w tej szkole. Sobie nawet celność nie możecie na home. W sumie cieszę się, przynajmniej nie dał się więcej sypiać. Ha, ha, ha. I zaj oczywiście podwójni. Giń w samolocie. Nie tu! A już nie mam. A to trzeba po prostu tak. To czas biegu. Padaj. Można w każdej chwili przerwać to. No i padasz. Zaś ciężarówka. W ogóle najmniej zagrożenie to tu robią ciężarówki. No i papa. I już ginie. To jest spokojnie.
I padasz. No i mam shotgun. Granatnik. Padasz, granatniku. O, to jest ten jeszcze gorszy. Co jeszcze szybciej to robi? Czym granaty? Niestety mnie nie zajmie tak samo jak on. Weźmiemy to. No i zaś podwójnie. I padasz. Jest to walka finałowa? Jest. Mamy tym razem czołga. No i co on robi? Stoi, ale jak strzela, to trzeba się odsunąć. Po prostu ja mam taką metodę, że cały czas kopać albo cały czas bić ręką. Czyli albo cały czas A, albo cały czas S. Ja robię cały czas S. No i ucieka. Znaczy jak robisz combo, no to raczej nie zdążę, no to troszeczkę mocno bije. Jak na walkę finałową. Przystało. Tutaj można się w każdej chwili odsunąć. No i tak trzeba sukcesywnie go rozbrajać. To jest bardzo skuteczna metoda. Może ktoś ma inną, ale ja mam taką. Tak tutaj cierpliwie go rozbrajać. Ja nic nam nie może zrobić, jeżeli tak będzie się cały czas odsuwać. Aj! No i ładnie mi odjęło życie, no. Teraz troszeczkę za późno. Teraz dobrze. Ale fuks. Trzeba tak uważać, bo się może w siebie wjechać. Dobrze. Już pół życia mu odjąłem.
Już prawie. Jeszcze z dwa razy i pada. Dobra, raz. Jest, padnął. I teraz Hobo sobie smacznie śpi, porozwala całe wojsko, a tutaj UFO. Zabiera Hobo do siebie. Jak myślicie, co się stanie dalej? Czy Hobo tam umrze? A może nie chciał się wydostać? To się okaże w następnych odcinkach serii najlepszych na wyspie gier, a tymczasem komentujcie, subskrybujcie. Jeżeli wam się podobało, to klikajcie fajne i do zobaczenia w kolejnym odcinku z serii najlepszych na wyspie gier.